Drogie siostry i bracia, to jest wezwanie na rekolekcje. Więc ci, którzy nie uczestniczyli w poprzednich dnia, dniach, powiem tylko, że tłem tych rekolekcji jest księga ze Starego Testamentu, Księga Jonasza. Księga, która, żeby ją przeczytać, trzeba poświęcić osiem minut. Historia jest krótka, zrozumiała, jednocześnie jest bardzo głęboka i jeśli się ją czyta często, to zaczyna rosnąć. Jest takie ładne powiedzenie, że jak Pismo Święte się zaczyna czytać regularnie, to Pismo zaczyna rosnąć. Zaczynamy odkrywać, że to jest świat, w którym, świat słów, w których za-, zawarta jest ogromna głębia i ogromna mądrość, która zaczyna kojarzyć i organizować nam życie na nowy sposób. Że Pismo Święte rośnie w miarę jak czytamy i my zaczynamy rosnąć razem z Pismem Świętym. I ten mały, mała książeczka, którą ja wybrałem, by wam te rekolekcje przeprowadzić, Księga Jonasza, jest doskonałym przykładem. Ta księga jest ważna, dlatego że Jezus powołał się na tę księgę, kiedy w sporze z faryzeuszami i uczonymi w Piśmie nie był w stanie ich przekonać. Wtedy użył tego sformułowania, że znak Jonasza was przekona. A znakiem Jonasza będzie to, że doprowadzicie do tego, do czego dążycie. Zabijecie mnie, pogrzebiecie mnie, ale po trzech dniach zmartwychwstanę. I fakt zmartwychwstania, który niedługo będziemy świętować, trzeba byśmy na nowo go odkryli. Byśmy zrozumieli, że to nie jest tylko wydarzenie sprzed dwóch tysięcy lat, ale że to jest coś, co musi się wydarzyć w życiu każdego z nas. Dlatego, że każdy z nas musi się nawrócić, musi odkryć Boga, nawet jeżeli jesteśmy pobożni, religijni, chodzimy regularnie i modlimy się regularnie, chodzimy do kościoła i regularnie się modlimy, to zawsze jest w nas coś, co wymaga nawrócenia. Myślę, że ci, którzy już towarzyszą mi trzeci dzień, domyślili się, że Księga Jonasza to nie jest księga o nawróceniu Niniwy. To jest księga o nawróceniu Jonasza. Albo inaczej, to jest księga o tym, jak Panu Bogu nie udaje się nawrócić Jonasza. Jak Jon-, Jonasz twardo stoi na swoim i nie chce odpuścić. Wczoraj, y, mówiąc o Jonaszu jako takim przykładzie patologicznego narcyza, wielu z was, y, zostało dotkniętych jakby tym obrazem, bo narcystyczne zaburzenia osobowości to jest coś coraz częściej widoczne w naszym społeczeństwie. Natomiast to nie jest cała prawda o Jonaszu.
Pan Bóg zastosował wobec niego dwie terapie, jak to ktoś ładnie określił. Takie terapie, żeby go nawrócić. Pierwsza to była terapia mokra, czyli w morzu, przez zanurzenie, potrząśnięcie nim. Trochę mu się udało, bo Jonasz rzeczywiście idzie do Niniwy, głosi, co ma głosić, ale bardzo szybko się przekonujemy, że on się nie przekonał, że to jest dobre, co ma zrobić. Że on tam w środku się ciągle buntuje. Więc Pan Bóg mu stosuje drugą terapię, suchą. Ta sucha polega na tym, że jak Jonasz już tam po całej swojej misji siedzi na górze i patrzy, co się wydarzy, a słońce praży, że Pan Bóg mu tam koło niego pozwala wyrosnąć krzewowi, który go osłania od, od słońca, od wiatru, ale który zostaje podgryziony przez robaczka i na drugi dzień usycha i to jeszcze bardziej do, doprowadza do furii Jonasza. W tej drugiej terapii Jonasz jest taką osobą, którą my też nazywamy w psychologii osobą o narcystycznych zaburzeniach. To jest inny typ narcyzmu, ale bardzo podobny w głębi do tego, o którym mówiłem wczoraj, ale o nim chcę dzisiaj powiedzieć. Jest to rodzaj narcyzmu, który trudno jest rozpoznać samemu. Ten pierwszy narcyzm, taki bardzo widoczny, ludzie, którzy są aroganccy, którzy zawsze są w centrum uwagi, którzy nie liczą się z innymi, którzy nie mają empatii do innych, to łatwo zauważyć. Takich ludzi, obok takich ludzi trudno przejść obojętnie, bo, bo nas szturchną. Natomiast ten drugi typ narcyza jest ukryty, ale jest nie mniej groźny. We Włoszech mamy takie ładne słowo na określenie tego typu, które nie istnieje ani w węgierskim, ani w polskim. Mówimy o tym, że ktoś jest vittima, znaczy ktoś przedstawia się ciągle jako ofiara. W Polsce mówimy, że ktoś jest takim cierpiętnikiem, ale w, cierpi- w cierpiętnictwie chodzi o to, że cierpienie jest w centrum. Natomiast w tym drugim typie narcyzi-, narcyzmu chodzi o to, że ktoś ciągle przedstawia się jako ofiara tego, że inni go prześladują. Nie robi tego wprost w sposób otwarty, ale tak przeżywa siebie wewnątrz, że ciągle wszyscy są przeciwko mnie. I w tej drugiej terapii Jonasz, który narzeka na wszystko, narzeka też na Pana Boga, który pozwolił, że robaczek ugryzł to drzewko i ono uschło. Pan Bóg mu mówi, po, po co Pan Bóg stosuje tę terapię, żeby go przekonać, słuchaj, no nie jest dobrą rzeczą, żebym zniszczył takie wielkie miasto, gdzie żyje sto dwadzieścia tysięcy ludzi i tyle zwierząt. Nie jest to słuszne. Oni się nawrócili, przebaczyłem im, a ty się wściekasz z tego powodu. Jeszcze się wściekasz z tego powodu, że próbując ci to tłumaczyć, pokazałem to drzewko. I on go pyta, czy jest słuszną rzeczą, Pan Bóg pyta Jonasza, czy jest słuszną rzeczą, że się tak wściekasz? I Jonasz z całą powagą mówi, Słuszną <laughs> rzeczą, że się wściekam, bo jestem śmiertelnie zły. Moi drodzy, są takie typy osób, które potrafią nam tak zaleźć za skórę, właściwie nic nie robiąc, właściwie odgrywając takie drobne sceny. Ja wam opowiem o jednej historii, z którą też miałem sporo trudności. Kiedyś, wiele lat temu, zostałem po raz pierwszy dyrektorem tam na Gregorianie, w takiej innej instytucji, nie w Instytucie Psychologii. I tam była osoba, siostra zakonna, która od wielu lat pracowała na takim kontrakcie, który co roku od, odnawiano. Więc jak zostałem, zobaczyłem, że to jest pewna niesprawiedliwość, więc postarałem się, że dostała porządny kontrakt, po-, pomogłem jej skończyć doktorat. Robiłem wszystko, żeby ją zadowolić. Ona zawsze taka była z boku, cicha, milcząca, ale zawsze ten wyraz twarzy miała taki cierpiący. Kiedyś zarząd-, poprosiła mnie, żebym coś zrobił, bo ona czegoś tam potrzebowała i ja powiedziałem, że nie, że to nie jest możliwe w tym momencie, że musimy zrobić inaczej. Ja pamiętam, że jej reakcja była tak mocna, bo nagle jakby ją zmroziło. Tak popatrzyła na mnie i ja od razu się poczułem winny, że ja coś złego <laughs> zrobiłem. Nic, powiedziałem, że nie, nie zrobimy tego, jak ona chce, tylko jak ja mówię, że tak będzie. Jako szef miałem do tego prawo i usprawiedliwiłem, wytłumaczyłem dlaczego. Natomiast ona poszła do koleżanki i zrobiła jej taką scenę, że ja jestem przyczyną całych nieszczęść w jej życiu. Więc koleżanka potem przyszła do mnie i mówi, słuchaj, ona tak o tobie mówi, że ja gdybym cię nie znała, to pomyślałem, że jesteś potwór. Że, że ty ją skrzywdziłeś najbardziej ze wszystkich tutaj na, na, na tej Gregorianie. To jest do czego zmierzam. Są osoby, które w środku tak bardzo cierpią, że, że same już sobie z tym nie radzą, że to projektują na zewnątrz. I cokolwiek się im zrobi, to zawsze będzie źle. Ja obiektywnie patrząc sprawiłem, że ta osoba miała wreszcie porządne miejsce pracy, stałe zatrudnienie, większą pensję i tak dalej. Zabroniłem jej czegoś jednego, co ona chciała, i to sprawiło, że od razu stałem się wrogiem numer jeden. Jak spróbujemy się empatycznie wczuć w drugą, taką drugą osobę, to będziemy jeszcze sami się skrzywdzili. Wczoraj wieczorem, tego wieczorem rano nie powiedziałem, ale takim kluczem do zrozumienia też tego, tej księgi Jonasza jest empatia.
Empatia, która no, jest taką zdolnością, którą mamy praktycznie od dziecka i którą powinniśmy rozwinąć. Natomiast empatia w stosunku do narcyzów jest czymś bardzo niebezpiecznym, dlatego że próbując ich zrozumieć, doświadczamy bólu, doświadczamy, że tego nie da się zrozumieć. To, to jest coś nienormalnego, bo to jest patologia. Więc taka osoba cierpiąca, my możemy zrozumieć, że ona cierpi umysłowo, natomiast nie możemy zrozumieć, tak jak ja miałem trudność, jak ja mogłem być takim potworem, skoro zabroniłem jej jakiejś drobnej rzeczy, a pomogłem jej w całej, w całej jej dotychczasowej karierze. Jak ktoś może mnie tak zdewaluować, tak sprowadzić do poziomu, że ja jestem potwór, a ona jest tą wielką skrzywdzoną. Tym bardziej, że chodziło o drobiazg, a w poważnych sprawach jej bardzo pomogłem. Kiedy próbowałem z nią tak później rozmawiać i pokazać jej, słuchaj, no tyle ci pomogłem, tyle dobrego dla ciebie zrobiłem, a ty z powodu tego drobiazgu zrobiłaś mi taką scenę, w której ja się poczułem, ona to wyraziła nie wprost, ale ja, ja się poczułem, jak jej odmówiłem, że jestem potwór. Potem koleżanka mi to wytłumaczyła, że ona rzeczywiście tak na mnie patrzy teraz, czy patrzyła teraz. Moi drodzy, to jest pewien symbol, bo ja nie mówię, że, że grzesznicy, którzy nie chcą się nawracać, to są tacy skończeni narcyzi. Ale to jest pewien symbol, który na poziomie takim ludzkim, który rozumiemy, może nam pozwolić zrozumieć, dlaczego Bóg ma taką trudność w dotarciu do drugiego, do człowieka. Że ktoś może się tak zamknąć na Słowo Boże, że nawet jak Pan Bóg czyni wielkie cuda wokół niego, ale coś tam na przykład z tym robaczkiem nie wyszło, to ten robaczek jest wystarczającą dla osoby zamkniętej przyczyną, żeby nienawidzieć Pana Boga. Ja wiedziałem, że tak będzie, powiedział Jonasz. Dlatego nie chciałem iść do Niniwy, bo wiedziałem, że Ty im przebaczysz. Co za logika jest, co za prorok to jest taki, który narzeka na to, że mu się udało w jego misji. No to jest coś nienormalnego. Więc jak to próbujemy rozumieć, to powtarzam, empatycznie możemy sobie krzywdę zrobić. Dlatego, że to jest patologia. A z patologią czasem trzeba zachować dystans, nie wchodzić zbyt głęboko. Natomiast osoba, która przeżywa taką patologię od środka, ona widzi świat w sposób prosty, czarno-biały. Ja jestem biały, wszyscy inni są czarni. Zarówno ten arogancki narcyzm, jak i taki ten ukryty w sobie i cierpiętniczy narcyzm, to jest to samo. Ich problemem jest to, że oni w głębi serca nienawidzą samych siebie. Dlatego, żeby sobie z tym poradzić, stawiają siebie w centrum. Wszystko musi krążyć wokół nich.
Moi drodzy, ja czasem studentom, jak na psychologii, próbuję tłumaczyć, na czym polega różnica między normą a patologią, to używam właśnie takich, takich porównań związanych też z narcyzmem. Osoba normalna ma zdrową osobowość, jak się to mówi. Słowo osoba pochodzi z, z, z greki starożytnej. W teatrze starożytnym osoba to persona po łacinie, czy, czy to oznaczała, mas-, oznaczała maskę, którą używali aktorzy w, w tym, w teatrze. Więc my przejęliśmy to znaczenie tego słowa osoba jako pewien rodzaj maski, który nakładamy. Więc zdrowa osoba ma mnóstwo tych masek. W zależności od sytuacji dostosuje maskę, którą używa, czyli rolę, jaką odgrywa w życiu. Natomiast jeżeli osoba jest zaburzona, to używa tylko jednej maski, wszędzie takiej samej. I z tym narcyzmem, o którym mówiłem wczoraj i dzisiaj, jest właśnie ten problem, że jak ktoś ma tylko tę jedną maskę, to nie funkcjonuje za dobrze w społeczeństwie. Ten arogancki będzie ranił ludzi wokół siebie. Ten ukryty będzie sprawił, że wszyscy inni będą się czuli winni, bo go ranią. To jest, norma polega na tym, że na, nawet narcyzm może być po-, potrzebny w życiu. Dam wam na to przykład. Ja kiedy przygotowuję się na przykład do wykładu, muszę wszystkie maski zakładać. Wszystkie style osobowości muszę wykorzystać. Na przykład jak studiuję, muszę się skupić. Ludzie, jak ja się skupiam, mogą zareagować, on jest pasywno-agresywny, dlatego że nie odbieram telefonów, nie odpowiadam od razu na, na e-maile. Zamykam się w swoim pokoju i skupiam się na tym, co mam zrobić. Dla zewnątrz to może być sygnał, że nie jesteśmy ważni i tak dalej. Natomiast ja jestem w stanie to zrobić, bo muszę w dwie godziny, trzy godziny przygotować wykład. Muszę mieć ten czas. Natomiast jak idę na wykład, to nie mogę być zamknięty. Notabene przygotowując coś, muszę być też obsesyjno-kompulsywny, jak to się mówi, czyli muszę być dokładny, muszę przeczytać i zobaczyć, z których źródeł mi co służy i muszę te źródła zaznaczyć w wykładzie, że wziąłem to od tego autora, a tamto od innego. Więc muszę być dokładny, obsesyjno-kompulsywny, jak się to dzisiaj mówi. Natomiast jak idę na wykład, nie mogę być obsesyjno-kompulsywny, nie mogę powiedzieć wszystkiego, co przygotowałem, bo czasem czasu nie ma. Natomiast muszę być interesujący. Więc mówimy, że wtedy muszę przyjąć maskę histeryka.
Na kazaniach ksiądz, który czyta z kartki, to jest, to jest tragedia, prawda? To jest ksiądz, który robi trochę sceny, który zainteresuje, jest ciekawy, więc ktoś, kto chce przekazać coś, nie musi, nie może tylko ograniczyć się do treści, musi też zadbać nad formą, musi pokazać, że istnieje, musi, jak to wczoraj mówiłem na, na wieczornej homilii, musi poruszyć serce, dbając jednocześnie, żeby przekazać to, co ma do przekazania. Więc norma polega na tym, że ja wszystkie te rzeczy muszę w sobie mieścić i muszę się dostosowywać do każdej sytuacji odpowiednio. Jak to mówi Jezus w Ewangelii. Muszę płakać z płaczącymi i śmiać się ze śmiejącymi. Jak pomieszam te role, to zaczynam być dziwny. Na tym polega norma. Natomiast patologia polega na tym, że wybieram jedną maskę i tak jak czołg idę z tą jedną maską przez życie. Z grzechem jest właśnie tak, że jak ktoś zaczyna grzeszyć, to zaczyna przyjmować jedną maskę, która go osłania, ochrania przed, przed ewentualnymi atakami. Jezus, od tego zacząłem, jak próbował tłumaczyć tym faryzeuszom, że On jest Mesjaszem, że wszystko, co mówi, co czyni, nie jest tylko od Niego, że pochodzi od Boga. Oni zasłaniali się swoimi tekstami, mówiąc, to jest niemożliwe. Jeżeli to mówisz, to jesteś heretykiem. Jeżeli to mówisz, to grzeszysz. On mówi, ale ja na przykład czynię cuda. Oni mówią, czynisz cuda, bo jesteś synem Belzebuba. Mocą Pana złych duchów czynisz cuda. Jak on im to tłumaczy, że to nie jest możliwe, żeby dobre rzeczy zły duch robił, to mówią, albo, albo milkną, albo chcą go od razu zabić. Bo jak ktoś nie może przekonać w słowach, to próbuje w czynach. I to jest problem, jaki Pan Bóg ma często z takim zatwardziałym grzesznikiem. A takim grzesznikiem jest niestety prorok Jonasz. My nie wiemy, jak się ta historia kończy. Wiemy natomiast, że ona się kończy takim zawieszeniem, że jak Bóg mu tłumaczy, jak próbuje go namówić, bądź trochę empatyczny, wczuj się w moją Bożą sytuację, co ja miałem zrobić? Nawrócili się, Chcia-, chcę im przebaczyć, nie zniszczę ich. Jest ich sto dwadzieścia tysięcy. Wczuj się w to. On odmawia, on nie chce wczuwać się w to, on się wczuwa w drzewko. Jest taki wzruszony, bo drzewko umarło, a, a było takie ładne. Moi drodzy, nie trzeba być geniuszem, żeby to zastosować do dzisiejszych czasów. Ludzie się w Europie, tutaj słyszałem, że chyba, chyba policja by na to nie... przyklejają się do ziemi w, procesie, w proteście, bo y, gdzieś tam ścinają jakieś drzewo. Tarasują drogę do wielkiego miasta europejskiego przez kilka godzin. Ludzie umierają z tego powodu, bo karetki nie docierają.
Biznesy padają, bo kontrakty nie są za... Oni twierdzą, że nie, oni chcą ochronić to drzewko, które trzeba ochronić, bo inaczej zniknie. Z powodu głupstwa pozwala się na tragedię wielu ludzi. Jak im, im się to mówi, słuchajcie, nie możecie, jesteście ekoterrorystami, nie możecie takich rzeczy robić. Musicie uwzględniać całą gamę tych wszystkich, całą rzeczywistość, nie tylko ten fragmencik. To mówią, że nic nie rozumiemy, że to trzeba rewolucję wprowadzić. To jest narcyzm, że ja, jednostka, mam prawo zatrzymać całe miasto, dlatego że, nie wiem, mrówki w jakimś miejscu zrobiły sobie kopiec i nie można go zburzyć. A trzeba zburzyć, bo trzeba, nie wiem, wybudować nową klinikę. Albo płaczemy nad tym, że pewne, nie wiem, ja nie mówię, bo nie, ja jestem za ekologią, uwielbiam przyrodę, ale ludzie protestują dlatego, że, nie wiem, pewien gatunek wymiera, a morduje się milionami nienarodzone dzieci i nikt nie widzi w tym problemu. No my żyjemy w takim społeczeństwie, w którym taka schizofrenia funkcjonuje, że płaczemy z powodu mrówek, a, a miliony niewinnych dzieci są mordowane i nic się z tym nie robi, nie chce się zrobić. Się tłumaczy, że to jest wolność wyboru. Ja nie chcę, nie zazdroszczę Panu Bogu, że jest Bogiem, że musi na to wszystko patrzeć i jak On to jest w stanie pojąć, jak On w stanie nad tym wszystkim jest zapanować. Natomiast ten fakt, że ja tego nie, nie do końca rozumiem, nie potrafię zrozumieć, nie potrafię objąć tego, jeszcze bardziej mnie otwiera na Boga, który jest wszechmocny, który mimo tego, że dopuszcza do takiego zła, to ciągle jednak kontroluje ten świat. I tu wracam do sedna historii Jonasza, bo kto tak naprawdę jest bohaterem tej księgi? Bohaterem tej księgi jest Bóg, dlatego że ta księga objawia światu Boga, który później przyjdzie i w Jezusie Chrystusie stanie się taką rzeczywistością, o której ciągle będziemy słyszeć. Który będzie Bogiem całego świata, nie tylko Izraela. W tej księdze są, ja nie chcę wchodzić w szczegóły, ale są takie teksty, które dla pobożnego Żyda są skandaliczne. I one już są w Starym Testamencie. Więc my mamy i jesteśmy przedstawicielami religii, które, która twierdzi, że, że Jezus Chrystus jest zbawieniem dla wszystkich. Dla muzułmanów, dla Żydów i tak dalej. I nie boimy się tego mówić. Natomiast to może prowadzić do, do ogromnych napięć. Bóg przedstawiony w Księdze Jonasza jest Bogiem, który jest niezwykle ludzki, tak bym to powiedział. Jakby Bogiem, który nam pokazuje, kim powinniśmy my też się stać. Że powinniśmy mieć Czułość wobec innych ludzi, że powinniśmy próbować rozmawiać z innymi ludźmi. To jest Bóg, który jakby objawia, kim będzie ten jego Mesjasz. Bo ten znak Jonasza, to, że Jezus staje się nowym Jonaszem. O tym będę mówił już na końcówce, czyli w kazaniach niedzielnych, że Jezus staje się Jonaszem. Dlaczego? Że Je- Jezus staje się dla nas grzesznikiem w cudzysłowie. Przyjmuje tę pozycję Jonasza. Jonasza, który nie chce się nawracać. Jonasza, który odrzuca. Przyjmuje tę pozycję i doprowadza do tego, że jakby od środka roz-, rozbija tę postać. Dlatego, że Jonasz, jak się jeszcze od innej strony w niego wmyśleć, Jonasz to jest taki przykład tego, czym będzie piekło. Dlatego, że Jonasz odmawia relacji z Panem Bogiem. Ja nie chcę mieć nic wspólnego z Tobą. Ja uciekam. Takie zamknięcie totalne na wszystko, na innych ludzi, na Pana Boga, to jest piekło. I narcyzm w takiej współczesnej kulturze jest przykładem tego, do czego może doprowadzić zamknięcie w sobie i postawienie siebie w centrum. Narcyzi nie są ludźmi, których się kocha. Można kochać ich obraz, bo wielu celebrytów jest narcyzami. My ich lubimy, bo ładnie wyglądają, ładnie śpiewają, ładnie mówią. Natomiast jakby wejść z nimi w kontakt bezpośredni, bardzo szybko byśmy odsunęli się, dlatego że są ludźmi, którzy nie mają uczuć, którzy nie mają współczucia, którzy nie, nie są ciepli w środku, są zimni, chłodni, wyrachowani, nastawieni na sukces. Ale to jest pokazane jakby w konkretnie ta, naszej sytuacji też przykład tego, czym będzie piekło. Bo piekło to nie będą diabli, którzy będą w kotłach smażyli ludzi. Piekło to jest absolutna samotność. To jest odrzucenie jakiejkolwiek relacji. I Bóg, bo jesteśmy wolni, może nam pozwolić na to. W każdym razie nie będziemy się piekłem zajmować. W piekło wstąpił Jezus i otworzył to piekło. O tym jest też w wyznaniu wiary. My jesteśmy stworzeni do relacji, jesteśmy stworzeni do tego, żeby się otwierać na innych ludzi, żeby czynić dobro, żeby zapominać o sobie, żeby nie martwić się tak bardzo o sobie, o siebie, dlatego że ktoś inny się już martwi od początku naszego istnienia o nas. Można by na to wiele przykładów podawać. Natomiast trzeba tego doświadczyć. Te uczucia, emocje są ważne. Więc my musimy prosić Pana Boga w tych dniach o łaskę, żeby Bóg pozwolił nam poczuć, poczuć się w relacji z Nim, poczuć Jego miłość i Jego troskę wobec nas.
Więc proście o taki dar dla siebie, dlatego że ktoś, kto czuje się kochany, kto czuje się w centrum czyjejś uwagi, przestaje się martwić o, o siebie i przestaje bronić się przed innymi, a przeciwnie, zaczyna otwierać się na innych. I to jest mechanizm, którego doświadczają wszyscy, którzy spotkali Jezusa. Dlatego, że ktokolwiek się do Niego zbliża już za życia ziemskiego, wchodzi z Nim w kontakt, nagle odkrywa, że, że to jest ktoś, kto mnie rozumie. To jest ktoś, kto wie, kim jestem. To jest ktoś, kto otwiera nowe perspektywy w moim życiu. Natomiast narcyzm, skupienie na sobie, szukanie siebie, bronienie się przed światem i zamykanie w sobie, to nigdy nie miało przyszłości. Jonasz dlatego jest taką tragiczną postacią. Nie jest kimś, kogo możemy polubić. My lubimy Jonasza dlatego, że Pan Bóg go lubi. Nie wiemy dlaczego, bo bardzo antypatyczna postać. Ale Pan Bóg też przez to poczucie humoru, które jest w księdze Jonasza, pozwala nam też spojrzeć łagodniej na tego proroka. No jest biedny, nie rozumie, ale może Panu Bogu się uda go otworzyć. Jonasz jest postacią fikcyjną, ale jest postacią, która jest grzesznikiem doskonałym. Dlatego jakby Pan Bóg się z nim zmaga, bo by pokazać nam, że potrafi, jeżeli z Jonaszem sobie poradził, to, to poradzi sobie z kimś takim jak ja. Bo ja chociaż mam te minimum empatii. Ja chociaż próbuję coś dobrego robić. Więc zaufajmy Panu Bogu. Jest godzina dziewiąta, nie powiem Anioł Pański czy, czy apel jasnogórski, ale pomódlmy się krótką modlitwą do Matki Bożej, bo to jest ostatni jakby dzień tych rekolekcji. Więc odmówmy wspólnie. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Szczęść Boże.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo. Nie dziękuję rekolekcjoniście, on jeszcze jutro ma cały dzień pracy. Jutro będzie modlitwa z uzyskaniem odpustu i błogosławieństwo na zakończenie rekolekcji na wszystkich mszach, więc jak najwygodniej serdecznie zapraszam. Szczęść Boże, dobrego dnia wszystkim życzę. Pochwalony Jezus Chrystus.